No dobrze. <laughs> Zacznijmy to. Więc jak już się pewnie domyślacie, po niestandardowym kadrze i tłu, jakie mi towarzyszy, dzisiaj nie będzie żadnej gierki, żadnego gameplayu z G T A czy podobnych temu gier z ekipą, ale będzie recenzja <laughs> nowego filmu FNAF, który miał premierę dwa dni temu. I pomysł na ten film, bo ja generalnie recenzji nie robię, ale jestem fanem FNAFa już od, od, od wielu lat i czekałem też długo na ten film. Bardzo się ucieszyłem na, na wieść o tym, że wreszcie zostało przydzielone jedno studio, czyli Madhouse, do zrobienia go i że wreszcie coś ruszyło w tej sprawie, potem wyszły trailery, tak. Nadal się ogromnie cieszę, że on wyszedł. To jest no, nadal niezwykła sprawa, że w następstwie powsta- powstania tak małej gry indie dewelopera powstało tyle książek, tyle filmów i, i taki ogromny fandom. Więc wczoraj wyszło wiele recenzji, bo oczywiście film spotkał się z dużą rozbieżnością opinii, gdzie tutaj e, <laughs> najlepszym przykładem jest Rotten Tomatoes, ten sławetny już screen, który się lata po internecie, gdzie e, po premierze filmu oceny krytyków oscylowały gdzieś tam w okolicy dwudziestu pięciu procent, tymczasem w ocenie widzów film miał dziewięćdziesiąt procent prawie, więc to jest ogromna przepaść w tych ocenach. I pojawiło się dużo recenzji, tam fanów, nie fanów, ludzi spoza fandomu. Wczoraj chciałem napisać właśnie komentarz pod jednym z takich filmów i pisałem ten komentarz prawie pół godziny. <laughs> Ostatecznie go nie opublikowałem, bo stwierdziłem, że no ten komentarz, i tak w tym komentarzu nie wyczerpię wszystkich problemów, na których chciałbym, które chciałbym opisać. I tak ten komentarz był strasznie długi, więc stwierdziłem, no komu się będzie chciał to czytać, tak? Więc no, here we go. <laughs> Stwierdziłem, że nagram swoją recenzję na swój kanał. I jest to recenzja, od razu powiem, znaczy recenzja, to będą bardziej takie moje przemyślenia i trochę jęczenia też będzie odnośnie fabuły filmu, ale ostrzegam, że będą się tu pojawiały spoilery, więc dla tych, którzy nie oglądali filmu, a mają zamiar się na niego wybrać do kin, no to radzę sobie darować ten film i może wrócić do niego dopiero po obejrzeniu filmu. Również jeżeli ktoś jest spoza fandomu, tak, i nie ogarnia takiej podstawowej fabuły FNAFa, nie czytał książek, no to może nie wiedzieć, o czym ja tu będę mówił, ponieważ będę się zagłębiał mocno w to, w tą fabułę filmu i na czym się film wzorował. I ogólnie będę mówił tutaj o wielu easter eggach, których w filmie była po prostu masa, no więc tak, zacznijmy od początku. Może na początek Te rzeczy, które się podobały w filmie, to są oczywiście efekty praktyczne, czyli cała, cała ta pizzeria, o której ludzie już wiele mówili, dobrego, stworzona przez Madhouse na planie filmowym, oraz te animatroniki, które wyglądają świetnie i są bardzo wiernie odtworzone. Może poza tymi czerwonymi oczyma nieszczęsnymi i tym latającym cupcake'iem. Znaczy, z tymi czerwonymi oczyma też jest sprawa taka, że no można ten zabieg zrozumieć w ten sposób, że pod koniec filmu dowiadujemy się, że animatroniki są pod wpływem Aftona i wtedy mają czerwone oczy, natomiast kiedy, kiedy udaje się uwolnić po, spod jego wpływu, ta czerwona poświata znika, tak, i bez tych czerwonych oczu ciężko by było zrozumieć, co się dzieje w tym finale, no bo, no bo kiedy animatroniki są pod jego wpływem, dlaczego nagle się zachowują tak, a potem tak? Chociaż moim zdaniem i tak można było tego uniknąć i pozostawić takie do, niedomówienie lekkie. I ogólnie no takie pole do domysłów widzów, tak? Nie, nie wszystko musiało być tak czarno na białym pokazane w tym filmie. A do tego przejdziemy później. Z dobrych stron filmu jeszcze można oczywiście przyznać, przynajmniej w mojej opinii, ponieważ też się pojawiają oczywiście dwojakie zdania na ten temat. Zarówno Matthew Lillard, jak i Josh Hutcherson wpisują się naprawdę dobrze w filmie. Może troszeczkę ta postać Williama Aftona jest lekko przerysowana, tak samo jak postać tej żeńskiej antagonistki yy, ciotki Jane, która starają się jej rolą dopełnić trochę ten cały wątek Mike'a i tych jego kłopotów finansowych i opieką nad młodszą siostrą. Natomiast co do reszty filmu, no to oczywiście już yy, <laughs> zostało wiele powiedziane. Każdy tak naprawdę w internecie, no prawie każdy, mówi że, yy, z recenzentów, że film pod tym względem niestety nie jest idealny i ja również tak uważam. I teraz przejdziemy do tego segmentu <laughs> mojego narzekania na fabułę filmu i tego, co mogło moi, w mojej opinii lepiej zadziałać. Więc zacznijmy od tego, że cała fabuła filmu mocno wzoruje się na książkach, przynajmniej tej pierwszy, pierwszych trzech Scotta Cawthona, czyli The Silver Eyes, The Fourth Crossed i The Twisted Ones. Oczywiście powiedziałem to w złej kolejności. W szczególności na pierwszej książce, tak, ponieważ cała postać Mike'a, czyli Schmidta, głównego bohatera, i cały ten motyw porwania jego młodszego brata w dzieciństwie i tego, że on szuka tego mordercy i tych snów o jego bracie i chwili porwania nawiązują do Charlie z The Fourth Crossed oraz następnych części w sumie też. Co jest No nie do końca jestem przekonany do tego wyboru scenarzystów i Scotta Cawthona, ponieważ, ponieważ mam wrażenie, że cała ta fabuła filmu to jest taka mieszanka wątków zarówno z gier, jak i z książek. I to jest taka już trzecia alternatywna historia opowiedziana w, w uniwersum Five Nights at Freddy's. Więc pojawia się właśnie wspomniany Mike Schmidt, który w książkach, o ile mi dobrze wiadomo, się w ogóle nie pojawia. Natomiast w grach jest to imię bohatera, w którego wcielamy się w pierwszej części Five Nights at Freddy's, który tak naprawdę ma na imię Mike Afton, który po zmianie właśnie nazwiska na Schmidt chodzi po tych pizzeriach i szuka tam ojca. No to jest oczywiście ta fabuła FNAFa i tego, dlaczego, kim my gramy tak naprawdę i co on robi w tej pizzerii, dlaczego jest atakowany przez animatroniki, jest cały czas płynna bardzo i to się zmienia z miesiąca na miesiąc, głównie dzięki <laughs> MatPatowi, który też się w tym filmie pojawia. To jest w ogóle wielkie zaskoczenie, to też jest rzecz, którą chciałem poruszyć tutaj, ponieważ tych nawiązań właśnie tak jak tej fabuły do książki, tak jak na przykład do MatPata albo pojawienie się Cory X Kenshin w filmie, tej episodycznej roli taksówkarza, którą już mieliśmy szansę zobaczyć w trailerach filmu. No to są takie mrugnięcia w stronę fanów, który, których no, nie zrozumie nikt spoza fandomu, tak? Ja osobiście musiałem siostrze tłumaczyć, kim jest ta osoba i dlaczego ja zacząłem nagle krzyczeć w trakcie filmu, bo się kompletnie tego nie spodziewałem. I jeszcze on powiedział ten swój tekst sztandarowy, oh, it's just a toy, i tak bardzo, bardzo fajny zabieg. Jest wiele motywów, tak jak na przykład te jumpscary, co wielu ludzi się skarży na to, że jedynymi strasznymi momentami w filmach są momenty, w których pojawia się Balloon Boy. No i oczywiście osoby spoza fandomu tego nie zrozumieją, no bo co to, jakaś maskotka się pojawia, nagle straszy cię trzy razy podczas filmu. Natomiast dla fanów to też jest takie, taki trochę nostalgiczny chwyt tego, to takiego trollowania trochę Scotta, no bo kto inny mógł pomyśleć o wprowadzeniu tego do filmu, tak, o, po, poza Scottem Cawthonem. Natomiast tak jak rozumiem tych wszystkich fanów FNAFa, do których sam zresztą należę, którzy się tak jara, jarają tym, że w filmie jest tyle tego fanserwisu i tych nawiązań do książek, do, do gier, tak nie podzielam tej opinii, żeby fanserwis był rzeczą, która może w całości ten film uratować, tak? Rozumiem, że to jest świetna sprawa, że powstają nadal takie filmy, w których widać, że nie zostały one stworzone tylko po to, żeby zarobić, ale rzeczywiście są tam dokonane wybory w, w scenariuszu, których taki przeciętny fan spoza fandomu nie zrozumie. No ale Ponownie to powiem, że moim zdaniem po prostu sam fanserwis nie uratuje takiego filmu i tak jak już powiedziałem, sam motyw tego, że zostały tu połączone w tym filmie y, zarówno wątki z fabuły domniemanej gier, jak i z książek, jest trochę dla mnie niezrozumiały, no bo rozumiem, wszyscy wiedzieli mniej więcej, że film będzie przedstawiał historię wcześniej nieopowiedzianą ani w grach, ani w książkach i będzie kolejną al- alternatywną rzeczywistością, ale mimo wszystko, nie wiem jak reszta fanów, ale miałem nadzieję, że będzie on może nie nawet wyjaśniał wątki z gier, ale będzie miał dużo więcej wspólnego właśnie z, z, z fabułą gier. I też inną sprawą jest to, że mm, powszechnie wiadomo, że ten film próbował trafić zarówno do osób znających fabułę FNAFa, tak, interesujących się tymi teoriami na temat tego, co się stało w pizzeriach, jak i do ludzi, którzy tej wiedzy nie posiadają. No i w moim odczuciu znowu tutaj niekoniecznie zostały trafione te decyzje, ponieważ dla osób spoza fandomu, no ten film się wyda po prostu dziwny, no. Skąd nagle na przykład motyw tej lalki, tego kostiumu, do którego prawie została wsadzona przez Chikę ta siostra młodsza Majka, czyli Abby, który jest również nawiązaniem do gier, w których młodsza siostra Majka również została, no, zabita <laughs> przez Baby. Tak samo ten motyw ostatecznie pokonania Aftona, który się sprowadzał do tego, że Abby narysowała, jak naprawdę wyglądała śmierć dzieci i dzięki temu one sobie przypomniały okoliczności swojej śmierci i z- odwróciły się od Aftona. Również jest nawiązaniem do książek, gdzie bodajże Charlie właśnie, czyli główna bohaterka książek, narysowała tą scenę tego, jak Afton morduje te dzieci i dzięki temu one sobie przypomniały. Ech, no i ponownie to jest taki dziwny trochę wybór ze strony Scotta i tych scenarzystów, ponieważ no zarówno widziałem dużo osób, które znają fabułę FNAFa i też wydało im się to zakończenie po prostu dość dziwne i takie, no takie przerysowane, no że co, te dusze sobie dzieci nagle przypomniały, nie, nie wiadomo skąd, nie wiadomo jak ten Afton je kontrolował, czemu one były po jego stronie, mimo że to on je zamordował, czemu one nie pamiętały momentu swojej śmierci, no to jest... Wszystko się wydaje troszeczkę dziwne i ponownie, mi się wydaje, że Scott Cawthon już tyle teorii jakby potwierdził jako, jako bardzo bliskie prawdzie i tutaj mam na myśli głównie te teorie MatPata, pod którymi właśnie się pojawiały komentarze czasami Scotta Cawthona, gdzie on, albo wpisy tam na Twitterze, gdzie podkreślał, że bardzo bliskie prawdzie są te teorie, że no takie proste wątki fabularne jak fakt, że Mike w grach jest synem Aftona, no chociaż to mogło być jakoś uwzględnione, a nie, że nagle jest wrzucony wątek Vanny, która okazuje się być córką Aftona i ona wiedziała o tym, że On zamordował te dzieci, co się z nimi stało, mimo że jest policjantką, ja tego wątku też do końca w zasadzie nie ogarniam, co tam się stało. Po prostu on ją zmanipulował na, na, na tyle, ile rozumiem fabułę filmu. I ona go nie, nie zdradzała tej jego tajemnicy. I ten wątek Aftona zresztą też został trochę tak spłycony, ponieważ o, zabił, zabił jakiegoś tam dzieciaka w przeszłości, a właściwie tego uprowadził z niewiadomych przyczyn. W grach to ta postać Aftona zawsze mi się podobała, ponieważ dała się jakoś wytłumaczyć. Jej motywy polegały na tym, że jego naj, najmłodsze dziecko e, zginęło z ręki animatronika i za co on, on przynajmniej w teorii obwiniał swojego przyjaciela Henry'ego. Właśnie z tego powodu zaczął mordować dzieci, ponieważ nienawidził Henry'ego i chciał się w jakiś sposób na nim odegrać i dlatego między innymi zabił w grach jego córkę Charlie. Natomiast w filmach to jest, to wygląda trochę tak, jakby on po prostu stwierdził, że zacznie zabijać dzieci, to mu jakąś radość przynosiło. To też ten motyw cały Mike'a i jego relacji z Aftonem. Porwał kiedyś jego młodszego brata w ogóle bez powodu i zapamiętał nazwisko Schmidt, które w grach się również pojawia, ale w kompletnie innym znaczeniu. I po latach, jak Mike się do niego zgłasza do pracy stróża nocnego w, w pizzerii, to ten się, się przypomina mu nagle jego nazwisko i na koniec tam mówi, że ha, symetria, zabiłem twojego młodszego brata, to zabiłem też ciebie, ale mam szczęście. I to jest takie, no ten wątek, no nie podoba mi się za bardzo. Ta końcówka jest jeszcze o tyle fajna, że rzeczywiście wprowadza ten motyw tego, że Afton poniekąd wie, że przeżyje, tak, że wie już mniej więcej, co sprawiło, że dzieci w animatronikach, ich dusze cały czas je nawiedzają i wie, że mimo, że, że jego ciało umrze, tak, w Spring, w Springtrapie, to że jego dusza będzie go nawiedzać. I zna już ten cały motyw Remnantu, dlatego na koniec zakłada tą, tą maskę i mówi tą swoją kwestię I will always come back, czy, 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 czy jak on to powiedział w tym filmie, no coś takiego, coś co, że zapow- zapowiadającego jego powrót i oczywiście wiadomo, że druga część powstanie, no bo film na siebie zarobi i mimo tych swoich kontrowersji, no wielu osobom i tak się on podoba, mi również się podobał, całkiem dobrze się na nim bawiłem i, i przez większość filmu miałem nadal nadzieję, że to zostanie jakoś inaczej poprowadzone, że ten motyw głównego bohatera Mike'a i Williama jakoś zostanie inaczej spleciony. I mimo tego, że fabuła nie do końca poszła po, po mojej myśli, to, to nadal mi się film podoba i nadal uważam, że to jest niezwykłe mimo wszystko, że powstał ten film po tylu latach oczekiwań i że jest w, w tak niezwykłej jakości i że rzeczywiście powstała cała pizzeria i te animatroniki. No to jest naprawdę w tej kwestii brak mi słów i bardzo się cieszę, że powstał.
i że Scott Cawthon nadal nad tym filmem trzymał pieczę i jakoś się przykładał do, do jego produkcji i do pisania scenariusza. Z czego wiem, to w jakimś tam wywiadzie, teraz żeby nie skłamać, ten mm, z Johnem Hutchersonem e, padły słowa o, o trylogii, że właściwie mają powstać trzy filmy i to też mi się wydaje, że dobrze, że e, być może, no nawet na pewno, Scott Cawthon jest znany z tego, że zawsze musi poprawiać te elementy, które się nie spodobały fanom, co widać na, w przypadku tam najpierw FNAFa trójki, gdzie ludzie uważali, że te jumpscary są słabe i mimo, że dobrze wyjaśnił mniej więcej historię i całe koło się tak zamknęło, ten wątek tych martwych dusz, były te dwa zakończenia właśnie i ludzie mówili, że to będzie ostatnia gra, no uznał, że ma obowiązek tak stworzyć jeszcze jedną grę, w której poprawi te jumpscary, na które ludzie narzekali w trójce. Natomiast w czwórce z kolei ludziom nie spodobała się ta cała zawiła historia, dlatego stworzył FNAF Sister Location. Ta gra była napakowana historią i właściwie była taka taką filmową grą, gdzie było dużo cutscenek, bardzo dużo dialogów. Myślę, że z tym filmem będzie podobnie, że scenarzyści wezmą sobie do serca to, co fanom się nie spodobało i następne części być może będą już troszeczkę mroczniejsze i no nie wiem, może trochę bardziej tajemnicze. To też jest rzecz, która mi bardzo w tym filmie nie pasuje, no bo FNAF stał się popularny dlatego, że Scott poprowadził te gry w ten sposób, że co, co, co grę mimo wszystko cały czas pozostawały jakieś wątki otwarte, były jakieś niedomówienia, ludzie cały czas tworzyli nowe teorie i te teorie przyczyniły się również do powstania tego filmu. Natomiast ten film, mam wrażenie, że poszedł w, trochę w tym kierunku po prostu opowiedzenia prostych historii, tak, gdzie mamy od początku do końca wszystkie wątki wyjaśnione, tak, Vanny się okazało, że, że jest córką Aftona i w pierwszej części zginęła, na, chociaż nie, nie zginęła, tak, bo tam jest na końcu ta scena, gdzie ona leży w szpitalu i przeżyła. No wiadomo, że Afton przeżyje, tak, ponieważ jego dusza nawiedzi ten strój i, i tak powstanie Springtrap, więc tak podsumowując, to moim zdaniem lepiej by było, gdyby ten film mniej wątków wyjaśniał, a dawał więcej pola do mm, teorii widzów i takiego główkowania nad tym, co znaczą konkretne elementy filmu, a nie takiego odpowiadania na wszystkie pytania, e, które mogły się pojawić podczas seansu. No, no i to by było w zasadzie na tyle z tych moich myśli. Mam nadzieję, że, że udało mi się jakoś tak składnie je ułożyć i przekazać w tym filmie. No chwilę mi zajęło, żeby dojść do tego sedna problemu i tak przemyśleć to wszystko, co mi się w filmie podobało, co nie. Natomiast mam nadzieję, że w następnych częściach, które powstaną już chyba na pewno, że scenarzyści sobie tą krytykę całą wezmą do serca i, i trochę inaczej poprowadzą ten film, no. Zresztą jaki mają wybór, no przecież nie zrobią drugiego takiego samego babola, nie? Jak już robicie sequel do filmu, czy tam prequel, ja nie wiem może co to będzie, to teraz już mogą tą fabułę naprawdę poprowadzić kompletnie inaczej. No to wypadałoby chociaż uwzględnić tą krytykę, szczególnie jak jest tak duża na pierwszą część i, i po prostu nie, nie pozostać głuchym na żądania wszystkich tych fanów i nie fanów, także no. Tyle by było, mam nadzieję, że się film spodobał. Miałem po prostu potrzeby powiedzenia trochę o tym filmie, ponieważ no to nie jest takie proste wszystko i ja właściwie się wpasowywuję w ten cały nurt ludzi, którzy mówią, że film był całkiem dobry, ale nie do końca wszystko zagrało tak, jak powinno. No i co? Nie wiem, czy kiedykolwiek jeszcze nagram jakąś recenzję, to jest taki trochę wyjątek, ponieważ rzeczywiście chciałem się wypowiedzieć o tym filmie i co? Do zobaczenia w następnych odcinkach. Siema.